Witamy dziś w Dzienniku Związkowym panią Anitę Pindiur, dyrektor wykonawczą organizacji, która nazywa się Way Back Inn. To nowa organizacja dla wielu Polonusów. Pani Anito, czym dokładnie zajmuje się Way Back
Way Back Inn zajmuje się właśnie wszystkimi uzależnieniami, że jak jest uzależnienie od alkoholu, narkotyków czy hazardu, my się tym zajmujemy.
Inn? I jak stara jest to organizacja?
Organizacja jest dosyć stara. My zaczęliśmy w Maywood w 1973 roku, a tą organizację, którą mamy w Oak Park, zaczęliśmy w 1958 roku.
No.
W tamtym roku właśnie były nasze obchodzenie 65 i 50 lat organizacji prowadzonej terapii.
I ta historia jest bardzo piękna, bo założyli tą organizację ludzie, którzy sami musieli zmagać się z problemami od uzależnień.
Tak, właśnie w 1973 roku trzech osób, którzy byli w AA, którzy są Alcoholics Anonymous, poszli do, co my nazywamy Proviso Township Mental Health Commission i powiedzieli: my pracujemy w fabryce, tam jest fabryka Ferrara Pan, którzy robią cukierki i powiedzieli, my zawsze widzimy bardzo dużo ludzi, którzy mają uzależnienie i nie mamy nic tutaj dla nas. I potrzebujemy coś, jakieś miejsce, gdzie oni mogą przyjść i mogą właśnie dostać terapię i mogą tutaj mieszkać. I tak samo właśnie mieliśmy w Oak Park, co było dużo wcześniej, bo w 58 i były cztery kobiety, które powiedziały, nie ma żadnego miejsca dla kobiet, nie ma żadnego miejsca, gdzie kobiety mogą dostać terapię i gdzie one nie muszą się czuć źle z tego powodu, że one są chore, bo mamy właśnie to takie myślenie, czy to stygma takie mamy, że kobiety nie powinny mieć problemu. Kobiety, tak.
Kobiety powinny być mocniejsze, silniejsze, silniejszy fundament.
One są matki, one są żony, one nie powinny mieć problemu, a jednak to jest choroba i wiemy, że choroba nie widzi różnicy pomiędzy kobietą czy mężczyzną, nie widzi różnicy, czy my jesteśmy Polacy, czy nie, po prostu jest chorobą.
Prawda? Nie wybieram. Organizacja jest bardzo duża. Wspomniała Pani o Maywood, wspomniała Pani o Oak Park, ale ile tak naprawdę różnych domów, ile placówek w tej chwili ma Way Back Inn?
My jako Way Back Inn mamy właśnie sześć lokacji, właśnie wszystkie tam przy Oak Park, Maywood, Melrose Park i Forest Park, ale my pracujemy właśnie ze stanem Illinois i przez stan Illinois jest 30 innych organizacji, które się zajmują z hazardem. On jest dużo więcej w całym stanie, które się zajmują alkoholem i narkotykami, ale właśnie hazard jesteśmy my i 30 innych organizacji przez cały stan.
Zbliża się marzec. Marzec to miesiąc walki z hazardem. My do hazardu wrócimy za moment, bo chciałbym się skoncentrować dzisiaj na hazardzie, ale jeszcze jedno pytanie o samo Way Back Inn.
Na co mogą liczyć pacjenci Way Back Inn? Czy przychodzą do waszych placówek tylko po to, żeby uzyskać jakąś poradę, a potem wrócić do swoich domów? Czy mogą liczyć na taką kompleksową, długoterminową pomoc?
Ja, właśnie mamy wszystkie terapie i mamy właśnie prawie wszystkie poziomy terapii, a jak my nie mamy, to my wiemy, z kim możemy pracować, żeby to dostać. Właśnie mamy wyjściową terapię, gdzie przeważnie na hazard używamy wyjściową terapię, ktoś przychodzi na jedną grupę, ktoś przychodzi na jedną terapię z terapeutą na godzinę i wtedy idzie z powrotem do domu. My też mamy tą terapię przez telehealth, to jest na przykład przez Zoom, jak ktoś nie może do nas przyjść z jakiegoś powodu. I wtedy mamy też terapię na hazard i na wszystkie inne uzależnienia, na alkohol, na narkotyki, która jest nie zamknięta, ale jest tak jakby domy terapeutyczne. Ludzie się do nas wprowadzają i oni zostają z nami 3 miesiące do 12 miesięcy i wtedy rozbudowują i odbudowują swoje życie. Czasami młodsi ludzie wracają do szkoły i kończą studia. My mamy parę ludzi, których my teraz zatrudniliśmy, bo skończyli właśnie, którzy byli właśnie u nas i wtedy skończyli szkołę, wtedy skończyli, teraz kończą magister właśnie w social work i dlatego my możemy ich zatrudnić.
Którzy byli wychowankami? Wow. Czyli to działa.
Dlatego to działa.
Są żywe przykłady, że tego typu praca działa. Wspomniała Pani, że trzeba uczyć ich życia, bo nam wydaje się, że te takie najprostsze czynności są automatyczne, ale jeżeli ktoś wpada w problem związany z uzależnieniem, to często zapomina, żeby, nie wiem, zjeść śniadanie, obiad i kolację.
Tak. Tak.
Jakiego typu problemy są rozwiązywane?
Właśnie widzimy to bardzo i właśnie to jest coś, jak nie mamy tego problemu i przez to nie przechodzimy, bardzo często nie myślimy, że to jest nawet możliwe, że co ja bym czegoś nie zrobił, bym nie zjadł, bym dzieci nie nakarmił, może bym nie przedłużył swoje prawo jazdy. Problem jest, jak właśnie wpadamy w to, w ten trans i jesteśmy w tej chorobie, to bardzo często jest bardzo ciężko żyć życie, tak jakby normalne dni. I wtedy właśnie to jest ta terapia, która przyucza wszystko z powrotem. Dlatego jesteśmy w domach, żeby się czuć, jakby to było życie w domu i ludzie muszą wstać, muszą się wykąpać, muszą iść do pracy. My chcemy, tak, jedzenie, obiad jemy razem jako rodzina, jest przygotowane razem i wtedy jest jedzenie, obiad razem i wtedy idziemy na grupę i wtedy jest to, że wtedy my mamy 9 do 20 godzin w tygodniu grupowej terapii, żeby właśnie się przygotować do tego.
Przygotować sobie jedzenie.
I właśnie razem też mamy spotkania z AA czy z GA, gdzie ludzie właśnie mogą pójść i też być z innymi ludźmi w swojej tym uzależnieniu, żeby dostać taką grupowo też tylko, że to nie jest terapia, ale wspierać się razem.
Żeby się wspierać nawzajem. Wydaje mi się, że są takie momenty w życiu, kiedy jesteśmy bardziej podatni na to, żeby się uzależnić od czegoś. Na przykład kiedy, nie wiem, dzieci wychodzą spod opieki rodziców, trafiają na studia, nagle Mają mniejszą kontrolę nad sobą. To jest taki newralgiczny moment, ale w jakim wieku trafiają do Was pacjenci? Czy to są tylko młodzi ludzie na przykład?
A nie, my mamy cały wiek. My zaczynamy właśnie terapia ta, która jest, gdzie mieszkają u nas z nami ludzie, to się zaczyna od 18 lat i widzimy ludzi od 18 do końca życia.
Mhm.
Mamy bardzo dużo ludzi, którzy przychodzą w wieku 72, 82 lata. Bo to jest problem, który może być cały czas.
Czyli są to ludzie, którzy prowadzili normalne życie do momentu, aż pojawiło się to uzależnienie i wtedy wszystko się rozpada?
No tak, bardzo często coś się staje, my to nazywamy często czasami trauma i trauma jest to, co dla ciebie jest.
Mhm.
Właśnie powiedziałeś, idziemy na studia, zmienia coś się w życiu, nie, coś jest innego, nie jesteśmy w tej kontroli, której byliśmy kiedyś.
Tak.
Zaczynamy czuć może trochę depresji, może trochę lęku i wtedy właśnie może zaczynamy coś nowego, załóżmy alkohol, czy załóżmy hazard, czy oba razem i się czujemy lepiej.
Mhm. No właśnie.
I wtedy jak się czujemy lepiej, to wtedy chcemy tego więcej. I wtedy jest to, że my potrzebujemy i potrzebujemy więcej tego, co jesteśmy uzależnieni i mniej i mniej robimy tych wszystkich innych rzeczy. Ze starszymi osobami często widzimy, że właśnie coś się zmienia w życiu. Przestajemy pracować i się życie całkiem zmienia, bo teraz mamy więcej czasu, może mamy mniej czy więcej pieniędzy, ale coś się zmieniło. I bardzo często jak umiera partner, jak bliska osoba umiera, jest to bardzo często i widzimy właśnie więcej ludzi, którzy wtedy wracają do, czy zaczynają więcej hazardu, czy zaczynają używać więcej tabletek, bo właśnie ten ból i to niewiedzenie, jak ja mogę teraz żyć bez tej osoby.
Bliska osoba. Mhm. Porozmawiamy w takim razie o hazardzie. Skoncentrujmy się na tym, o czym będziemy mówić przez cały miesiąc marzec, na co będziemy w marcu zwracać uwagę. Czym tak naprawdę jest hazard? Bo żyjemy w XXI wieku i hazard to nie tylko uzależnienie od wizyt w kasynie.
Nie, hazard jest wszystkim. Hazard, tak jakbyśmy <clears throat> przetłumaczyli, co hazard jest, to jest branie trochę pieniędzy, położenie na coś i myślenie, że możemy wygrać dużo więcej.
Mhm.
<clears throat> I przeważnie to najłatwiejsze rzeczy są, że ja kupię zdrapkę za dolar, a wygram milion.
Właśnie. Milion.
<laughs> Tylko przeważnie to się nie dzieje i przeważnie musimy wiedzieć, że wydamy ten dolar, czy te 10 dolarów, ale nie wygramy. Ale właśnie to czekanie na to, to chcenie tego wygrania, nawet to zdrapywanie, jest to bardzo coś, co pobudza nas, to jest coś, co wydaje właśnie tą dopaminę i wtedy się czujemy całkiem inaczej.
Mhm, mhm.
I my wszyscy się tak czujemy. To nie jest to, że tylko ja czy ktoś inny, tylko jest ta różnica czasami, że ktoś, kto nie ma tego
Tych przyjemności.
przyjemności czy tej predyspozycji.
Aha.
Wiemy, że to często jest genetyczne i dlatego widzimy to, że w niektórych ludziach to wychodzi więcej niż w innych. Były studia robione teraz w Illinois w 2020 i widzieliśmy, że prawie 10% ludzi ma problem. Wiemy, że 3,8% ludzi w Illinois dorosłych, 18 i więcej, mają tak jakby uzależnienie, że wiemy, że oni są chorzy, a 7% czy trochę ponad 7% wiemy, że są na rysk.
Mhm.
I to wychodzi na milion ludzi w stanie Illinois.
Czy te cyfry rosną? Hazard staje się coraz bardziej dostępny tutaj w Illinois. Coraz więcej kasyn. Legal betting, sports betting jest zalegalizowany.
Tak.
A czy ten problem się powiększa?
Widzimy, że właśnie jest więcej i więcej dojścia. Wiemy, że to jest dużo i dużo łatwiej, bo codziennie jest coraz łatwiej.
Mhm.
Właśnie mnie, kiedyś musieliśmy wstać, <laughs> a ubrać się, pojechać do kasino.
Tak.
W starszych czasach, ja wracam do 99 roku, jak pierwsze były kasino legalizowane tutaj w Illinois, to musieliśmy pojechać do statku, ten statek musiał wypłynąć i wtedy być tam parę godzin i wpłynąć z powrotem.
Mhm.
Całkiem się to zmieniło. Teraz możemy telefon wyjąć i możemy robić, co chcemy.
Mhm.
Dlatego właśnie co widzimy, ta zmiana jest, że jest więcej dojścia i więcej, tak jakbyśmy wszyscy powiedzieli, o, to nie jest problem, o, to jest fajna rzecz, o, to jest.
Reklamy nas zachęcają do tego w telewizji, żeby się zakładać, żeby grać.
Yeah. I jak widzimy właśnie to, że więcej z dojścia i więcej to takie social acceptability, że wiemy, że nikt tak mówi, że to jest pozytywna rzecz, będziemy więcej ludzi widzieć, którzy uprawiają hazard. Jak więcej ludzi uprawia, no to statystycznie będzie więcej ludzi, którzy będą mieli problem, bo często może to by nigdy by do mnie to nie doszło, bo ja bym nigdy nie grał, bo może ja bym nigdy nie pojechał do kasino, a że jest teraz w mojej kieszeni, to, nie, to jest bardzo łatwo.
Tak. Właśnie. Kieszeni nie ma problemu. Z tym, żeby raz na jakiś czas zagrać, nie ma problemu. Żeby raz na jakiś czas, kiedy to kontrolujemy, kupić zdrapkę, zagrać w lotto, nie ma problemu. Na co powinniśmy zwracać uwagę, żeby zorientować się, że okej, mam problem, coś tu nie gra.
Właśnie chcemy widzieć, co to dla nas robi, prawda?
Mhm.
Jest to właśnie nawet sports betting, jak widzimy. Bardzo dużo ludzi teraz, młodszych ludzi, a my, to jest bardziej właśnie takie, że razem to robimy, wszyscy razem siedzimy, wszyscy razem mamy o czymś rozmawiać, wszyscy razem oglądamy teraz tą grę i wtedy ja chcę na to szkołę, ty chcesz na to szkołę i to jest bardziej takie na zabawę.
Mamy o czym rozmawiać. Mhm.
I jak to jest na zabawę i dajemy tyle pieniędzy na to, że wiemy, że możemy przegrać, zawsze chcemy patrzeć na to, że ja założę 10 dolarów, że ja założę 100 dolarów, ja mogę je przegrać, ja i tak bym je wydał na coś innego, ale ja mogę je przegrać.
Mhm.
To jest dalej Takie, że kontrolowane, to jest dalej zdrowe. Gdzie jak zaczyna być to problem, że chowamy, kłamiemy o to i coś, co nam daje całkiem coś innego.
Aha.
Czy ja codziennie o tym myślę, czy ja myślę o tym 24 godziny dziennie, czy ja nie mogę spać, czy ja czuję takie podniecenie, czy ja na przykład jestem agresywny i trudny, żeby być naokoło innych ludzi, jak ja nie uprawiam hazardu.
Mhm.
To są właśnie te problemy, które chcemy widzieć. Widzimy z dziećmi zmiana właśnie w szkole, że na przykład były oceny, czy dobre, czy jakiekolwiek były, ale były, a teraz na przykład spadają.
Mhm.
Widzimy, że nie chcą iść do szkoły, widzimy, że na przykład nauczyciele zaczynają mówić, oni tylko cały czas są na swoim telefonie, oni tylko cały czas. I taka preokupacja jednej rzeczy, że tylko patrzymy się na jedno, tylko wiemy teraz o sportach, tylko wiemy teraz o kto co wygrywa. A z dorosłymi ludźmi właśnie widzimy, że do pracy albo się nie chodzi niektóre dni, albo w pracy zaczynają ludzie narzekać, ty nie kończysz swoich rzeczy, ty nie robisz, a ty masz na przykład 3 różne gry, które lecą, ty patrzysz się na różne rzeczy i wtedy finansowe problemy.
Mhm. A co powinni robić ludzie, którzy zauważają tego typu problemy u swoich znajomych, u swoich dzieci, przyjaciół, członków rodziny?
Tak, i to jest właśnie najtrudniejsze, bo nigdy my nie chcemy być tą osobą, która coś musi powiedzieć, bo to przeważnie nie jest coś przyjemne, prawda?
Tak.
A zawsze jak chcemy się spotykać, to chcemy coś tylko przyjemne. Czasami musimy właśnie coś powiedzieć. Musimy powiedzieć, ja coś zauważyłem. Ja zauważyłem, że wiesz, my wszyscy gramy, ale jak ty grasz, to ty naprawdę grasz.
Hej.
Ja mówię, hej, ja zauważyłem, że ty się mnie pytasz o pieniądze, ale ty się też pytasz wszystkich innych w naszym tutaj miejscu, prawda?
Mhm, mhm.
A w pracy teraz pożyczyłeś od 4 różnych ludzi i nikt nie był zapłacony z powrotem. My się boimy, chcemy tobie pomóc. I właśnie jest ta pomoc. I przez marzec chcemy właśnie, żeby wszyscy wiedzieli, że jest ta kampania Are You Really Winning? Co możemy przetłumaczyć na to, czy naprawdę wygrywasz? I możemy pójść pod areyourreallywinning.com i tam jest mały egzamin, który możemy wziąć.
Mhm.
To może egzamin to bardzo wygląda, ale kilka pytań.
Kilka pytań.
Możemy nacisnąć na tym, tam stoi survey i wtedy sami dla siebie to możemy odpowiedzieć, gdzie ja jestem. I wtedy to są pytania, które się budują nad siebie, że jak tu powiem tak, to wtedy jest następne pytanie. I wtedy one też prowadzą do pomocy, że jakbym potrzebował pomoc, to wtedy ja mogę zadzwonić, mogę napisać, a mogę chat od razu z kimś i oni wtedy powiedzą, gdzie najbliższa jest terapia, gdzie najbliższe są spotkania AGH i wtedy gdzie ja mogę właśnie dostać tą pomoc, którą ja mogę potrzebować.
Mhm. Mhm.
Drodzy Państwo, areyourreallywinning.com i numer telefonu 1-800-GAMBLER to jest 1-800-426-2537. Te numery telefonów umieścimy w opisie do naszej rozmowy. Pani Anito, można wyjść z tego uzależnienia?
Można naprawdę, tak jak ja mówię, my mamy osoby, które my zatrudniamy. To jak ja w to wierzę i ja ich mogę zatrudnić i chcę z nimi razem pracować, to ja myślę, że to jest możliwe. Czasami to jest dłuższy proces. Niektórzy ludzie przychodzą na terapię, są z nami 3 miesiące i nigdy więcej nie mają problemu. Niektórzy ludzie są z nami przez parę lat, bo mają terapię, się czują lepiej, wszystko idzie dobrze, później powracają.
Ale wracają.
Czasami następny inny stres, inna jakaś trauma przyjdzie i wtedy znów wracamy do tego i wtedy wracamy z powrotem do terapii i wtedy próbujemy to jeszcze raz. Chcemy próbować więcej niż raz.
Tak.
Nie chcemy nigdy powiedzieć, że raz poszłem na terapię czy na jedno spotkanie i to mi nic nie pomogło. Bardzo mało rzeczy jest, że po jednym razie coś już się całe życie zmieni i chcemy właśnie też pamiętać, że dla innych, dla naszych znajomych, dla tych, co kochamy, że chcemy im dać ten czas i chcemy być z nimi przez cały ten moment, gdzie oni potrzebują nas.
Ważne, żeby się nie poddawać.
Nie poddawać.
Pani Anito, a czy z tej strony, z areyourreallywinning.com, czy pod tym numerem telefonu mogą też uzyskać pomoc ludzie, którzy są członkami rodziny, na przykład osoby uzależnionej? Czy te osoby też mogą dzwonić i uzyskają pomoc?
Te osoby mogą dzwonić, też właśnie niektóre miejsca, tak jak Way Back Inn, prowadzą grupy właśnie dla rodzin. My prowadzimy właśnie grupową rodzinną terapię i właśnie oni mogą dostać pomoc. Czasami właśnie jest tylko to pytanie, gdzie zacząć, właśnie można wtedy to.
Tak.
Czasami jest to, że jak ja będę z sobą rozmawiał i ja tobie powiem, że ja myślę, że ty masz problem, ja też chcę być przygotowany na to, co następny będzie krok. I dlatego właśnie często możemy dostać to pod 1-800-GAMBLER czy Are You Really Winning?
Zwróćmy, drodzy Państwo, uwagę na to, szczególnie właśnie w marcu. Czy mamy w naszym otoczeniu kogoś, kto ma te znaki, kto teoretycznie może być na początku tego uzależnienia od hazardu, ale co jeszcze możemy robić w marcu? W jaki sposób możemy zwrócić uwagę na ten problem?
Właśnie zwrócić uwagę tylko na to, co się dzieje, ile tego jest. Chcemy też widzieć właśnie, że czy to jest dla nas tylko na zabawę, czy to jest dla nas coś, co my myślimy, że zarobimy na tym, czy właśnie to używamy jako inna rzecz, co na jakąś emocję, którą nie chcemy z nią dzielić. Czasami nie jesteśmy w tym momencie, gdzie jest uzależnienie, ale może coś innego jest, może depresja, może powinniśmy dostać na to terapię, czy zobaczyć lekarza. Czasami są inne choroby, które mogą być, powinniśmy w ogóle lekarza zobaczyć. I jak z młodymi ludźmi właśnie jesteśmy, to chcemy wiedzieć, że chcemy ich uczyć, że granie na sportowych rzeczach, czy casino jest 21, loteria jest 18, Że właśnie to są jakieś prawa z jakiegoś powodu, nie chcemy my mówić, ja wiem, że 18, ale ja tobie kupiłem zdrapki.
Tak.
Chcemy wiedzieć, że to jest, ich nie chcemy ich uczyć, że to powinno się dziać wcześniej.
Dokładnie tak. A bardzo ważne pytanie. Ile kosztuje korzystanie z usług Way Back
A to wszystko zawsze zależy, ale my próbujemy w Way Back Inn i cały stan właśnie Illinois próbuje, żeby to było coś, co każdy może dostać. I właśnie dlatego jak my mamy tą terapię wyjściową na hazard i dużo innych organizacji oprócz nas, to nic nie kosztuje, czy jak nawet coś kosztuje, to są bardzo małe sumy, które są 5, 20 lat.
Inn? Czyli nie trzeba się obawiać tego, że to wprowadzi nas w dodatkowe długi, nic z tych rzeczy.
Nie, nie, właśnie to jest po to przygotowane, żeby było jak najmniej, żeby to nie było problemem, żeby to nie było coś, co zamyka właśnie nam tą drogę. Chcemy, żeby ta droga była otwarta, ta terapia jest albo nic nie kosztuje, albo jest bardzo tania, dużo ubezpieczeń już teraz pokrywa hazard, dlatego wiemy, że przeważnie to się zaczyna nic. Na przykład w tych domach, gdzie ktoś się do nas wprowadza w domach, my też właśnie chcemy, żeby każdy się nauczył, co to jest teraz płacić swoje rzeczy, ale też, żeby to nie było jakieś agresywne sumy. My bierzemy $500 na cały miesiąc, to wychodzi nam mniej więcej $16 na dzień, gdzie się mieszka u nas, jedzenie się dostaje i dostaje się dużo terapii.
Wow. Świetnie.
Dlatego to jest, my właśnie chcemy, żeby pieniądze były czymś, co blokuje ludzi od dostania pomocy.
Każde uzależnienie to ogromny koszt dla społeczeństwa. Rząd buduje nam kolejne kasyna, otwiera nowe możliwości hazardu. Chodzi o to, żeby wygenerować pieniądze z podatków, prawda? I oni patrzą tylko i wyłącznie na to. A jak wygląda z Pani doświadczenia ten społeczny koszt hazardu? Ile tak naprawdę nas ten cały projekt kosztuje jako społeczeństwo?
Jako społeczeństwo my wiemy, że to nas kosztuje trochę więcej. W parę lat, może już teraz 10 lat temu były robione właśnie patrzenie się na to, ekonomiści się patrzyli i właśnie mówią, że za każdy dolar, co kasino zarobi, 3 dolary są wydane na społeczne koszty. My tego nigdy nie widzimy w tym samym momencie, bo to nie jest nigdy, że to jest w tym momencie się jedna dzieje i wtedy druga.
Tak.
Czasami to bierze 6 miesięcy, czasami 30 lat, my nigdy nie wiemy, ale właśnie wiemy, że to zawsze nas więcej kosztuje niż to, co my z tego dostajemy.
Świetnie. Dziękuję bardzo Pani Anito za Pani wizytę.
Dziękuję.
Proszę jeszcze raz przypomnieć naszym widzom, gdzie mogą skorzystać z pomocy, w jaki sposób mogą kontaktować się z Way Back Inn.
Najłatwiej zadzwonić do 1-800-GAMBLER i wtedy można się spytać o Way Back Inn, albo właśnie wejść na areyourreallywinning.com i tam będzie właśnie dla nas, czy do Way Back Inn, czy wszystkie różne inne miejsca w stanie Illinois.
Drodzy Państwo, 1-800-426-2537 to ten numer telefonu. Link do areyourreallywinning.com jest w opisie do tej rozmowy. Natomiast naszym gościem była dziś pani Anita Pindiur, dyrektor wykonawcza Way Back Inn. Pani Anito, bardzo serdecznie dziękuję. To bardzo cenne informacje.
Dziękuję.
No i mam nadzieję, że pojawi się Pani w naszym studio ponownie i porozmawiamy o kolejnych uzależnieniach, z których można wyjść dzięki pomocy Way Back.
O, bardzo dziękuję, tak. Tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.